Elo, elo, z tej strony Kapitano Bobobelo. Dzisiaj sobie pogramy znowu w tą gierkę. I ta gierka mm, ogólnie mi się podoba, możecie ją sobie sami zainstalować. Gierka oczywiście fajna, fajna i fajna. Bo jaka może być fajna gierka? Fajna, poza fajną i najfajniejszą, to fajna. I w dzisiejszym odcinku mamy plany, by co zrobić, to ja nie wiem. Wygrać na pewno tą gierkę. Y... A skąd on bierze takie armie? Ja się pytam. sto jeden ludzi tam się prześle. O nie. No ja się pytam, skąd on bierze takie armie. No, co to ma być? Jeszcze ten chłop tu jest. No i przegrał. Bitwę w końcu. Nie warto jeszcze walczyć. Kończę tą turę. X. To ja go zaatakuję w sumie tym. Ale on się stąd nie wycofa. No, no i fajnie jak na razie no idzie. Nie najgorzej, nie najlepiej. A więc sam raz. Nie, żeby tu się lepiej bronić, to biorę tak. Lecimy na niego jeszcze bardziej. Żeby go oczywiście pokonać. Bo jak to kiedyś powiedziałem, jak się kogoś pokonuje, to na tą osobę później się pluje. To coś ja, ja coś takiego mówiłem kiedyś? Nie. <laughs> Nie wspominam sobie. Yy. No to lecimy dalej z gierką. Tak się zastanawiam. Później wywołam sobie wojnę. E, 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 e. E, e. Aż to było trudne. Gdzie? Dobra, widzowie, jestem i lecimy sobie z gierką dalej. I będzie bardzo dobrze, bo musimy tego chłopa pokonać jednego. Jeżeli nam się nie uda, będzie słabo. I smery są na odcinku. Tam. Yy. Ale czerwony się dość nieźle rozrasta. A nie, jeszcze jak na razie słaby. Jest on dobry czy słaby?
Tak się zastanawiam. On jest moim wrogiem. Ale jak go zniszczyć? Hmm. Stworzę sobie tu większą armię. I w tym miejscu też. I na tą armię trzeba to wysłać. To tutaj zbudować trochę ludzi. No i bardzo dobrze idzie. Ten czerwony z tą gościem mają walkę pewnie. A żółtym nie polecam w tej gierce grać, bo łatwo się nim przegrywa. To mogę jeszcze dojechać. Ten gostek to i tamto, ale trudno mu się będzie przedostać. Do mnie to mogę go zaatakować. W sumie. Ale to będzie łatwiejsze. To będzie niczym bułka z pasztetem. Hmm. Dobra, gostek, przesadziłeś. Trzeba go szybko zniszczyć. Unicestwić śmiecia! Żółty poległ? Że nie ma terenu? Co o co chodzi? Game over. Tamten chłopa. No ja jest tam to przejął. Niezły chłop. Z czerwonym walkę trzeba wywołać już. Bo dzisiaj nie ma powiedzonka po reklamie już. Tylko z czerwonym walkę trzeba wywołać już. Na, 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 po reklamie już. Zaraz. Trzeba z nim wygrać i to już. Wywołujemy wojnę z nim. Lecimy na niego. Tak jak... Yy, kto lata? Yy, nie wiem kto lata. Yy. Lecimy na niego jak to. Zastanawiające pytanie mistrza Jody.
Tak się zastanawiam, jak takim miałem małym miastem się rozrosliśmy. Na... Kurde, o, o, y, dobra, gostek, y, przesadził E, S, S, przesadziłeś, gostku. Bo jak jeszcze raz coś posadzisz, to będzie z tobą źle. No widzicie, ten gostek się mnie nie słucha i wszystko sadzi. No i widzicie, jak tu rozmawiać z takimi ludźmi. A więc dlatego trzeba tylko jedno powiedzieć. Zabić śmiecia! Yy, nie o to chodzi. Yy, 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 yy. Kui, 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 kui. Nie. To się robiło kła, kła, kła. Yy, lecimy sobie tutaj z gierką, bo chcę wygrać tą grę, a nie przegrać tej gry. Hyp, hyp, hyp. Hyp. Hyp, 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 g, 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 gostku, g, mm. Ja, gostku, wygram z tobą tą grę, hej, hej. No brązowy go to jeszcze to z tej strony, z tej strony. Hmm. Brązowy jest największy na mapie. Ale zaraz się to zmieni, bo ja będę największy. Nikt mnie nie porobi w tej grze i nie zniszczy mnie. O nie. Dawno, dawno temu zobaczyłem, że gostku, że jeden gostek chce mi. Co jest? Oh no, oh no. No. No.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Przegram, przegram, to, to, to. Jednak nie jestem nawet, nie, jednak nie jestem takim prosem, jak mi się wydawało. Idę, a wszyscy atakują mnie. I czuję się źle. Że wszyscy są, chcą podbić mnie, a nie siebie. He, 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 to nie był żart. Oni chcą podbić mnie. Piu, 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 piu. No i trzeba go podbić. Hmm. Tylko jakby go tu podbić? Chyba tego gostka trzeba zniszczyć tą aremką. Ten gość powinien się tam przedostać. Tutaj stworzyć kolejnej turze aremkę. Tu wysłać dwie dziesiątki. Tu wysłać dziesiątkę. Tu wysłać dziesiątkę. Tu wysłać całą armię. Mm. Jak na razie w naszej gierce bardzo dobrze idzie. Traktowałem bardzo źle. Yy, I można to przegrać. Bo wszyscy chcieli mnie jakoś zniszczyć, zniszczyć. Dlaczego wszyscy chcą mnie zawsze zniszczyć? Przecież ja im nic nie zrobiłem. Ale chcą mnie dalej zniszczyć i do tego, że mogę przegrać, skoro i tak zniszczą mnie. Bo wszyscy są źli. Na, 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 po reklamie już. Nie umiem śpiewać, wiem o tym już. Na, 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 na. Wiem o tym, że śpiewać nie umiem już. Hmm, nie wiem, po co gadam dalej o tym. I niszczę wszystko tym, co mam. He, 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 he. Ha, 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 ha. Niszczę cię, niszczę, zniszczę cię, zniszczę cię. He, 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 he. Zniszczę cię, zniszczę cię. No chyba, że ty zniszczysz prędzej mnie. Może nie zniszczę szybko cię, ale szybciej niż ci się wydaje. Teraz to oni nie mają sojuszu. Czy wszyscy mają sojusz przeciwko mi? A co jeżeli to są drzwi?
Wszystko jest możliwe. Tylko nawet o tym mogę nie wiedzieć, że tam ludzie mają drzwiczki. Tak, tam ludzie mają drzwiczki. Yy. Hmm. Podbijam to, podbijam to, podbijam to, podbijam to. Hmm. I ta tura to będzie na tyle w naszym odcinku. Pa!